Hejka kochani, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam taki, właściwie zrobię Wam taki mini haul zakupowy z Pepco i z Lidla. Ostatnio wiem, że trochę jest tych hauli, bo ostatni odcinek to był w sumie haul z Ikei. Trochę tych rzeczy kupiłam, także jak ktoś z Was nie widział, to niech koniecznie nadrabia, bo mówiłam, no znalazłam naprawdę fajne rzeczy, jak się wybieracie niedługo do Ikei, no to warto na nie zwrócić uwagę. A dzisiaj jeszcze musiałam dokupić parę rzeczy właśnie do mieszkania, parę rzeczy już trochę pod Halloween, więc wiecie. <laughs> Stwierdziłam, że odwiedzę właśnie Pepco i trochę przez przypadek właściwie od razu obok weszłam do Lidla, bo my te sklepy mamy obok siebie. Także stwierdziłam, że okej, zajrzę i tam też coś nam się udało znaleźć. Także jak jesteście ciekawi, co to takiego, dawajcie łapeczki w górę i zapraszam Was do oglądania. To zacznijmy może na początek od Pepco, bo chciałam tam zajrzeć głównie po jakieś jesienne dodatki do mieszkania. E, miałam na myśli mm, jakieś takie, no nie wiem, coś związanego już trochę z Halloween, z jesienią, e, po prostu jakieś dekoracje. Nie szukałam czegoś konkretnego, ale chciałam właśnie jakieś dekoracje, coś, co by fajnie wyglądało, coś, co mogłabym gdzieś tu ustawić, wiecie, takie drobiazgi. Ale ostatecznie znalazłam najwięcej rzeczy chyba na Halloween właśnie w Pepco, także może od nich sobie zacznijmy. Spójrzcie. Podstawowa rzecz na Halloween, czyli baloniki. Ja tutaj wzięłam sobie takie pomarańczowe i czarne, ich tu w zestawie jest dwanaście, one kosztowały cztery złote. Rany. cztery złote kosztowały. Już myślałam, że więcej, nie wiem czemu. Dobra, <laughs> nieważne. Kosztowały cztery złote. Ja wzięłam baloniki bez żadnych, wiecie, tu czaszek, dyni namalowanych. Co, Lejsol? Podobają Ci się balony? No fajne, wiem. <laughs> Także takie najzwyklejsze, bez żadnych obrazków. Były też właśnie z wymalowanymi dyniami, ale tam już było sześć w opakowaniu, a mi zależało na tym, żeby ich było więcej, więc to zdecydowałam się na te. Także to już czeka na Halloween. Kolejna rzecz na Halloween, którą kupiliśmy sobie z Michałem, to maski. Patrzcie na to, takie maski sobie wybraliśmy. Oczywiście łatwo się domyślić, ta maseczka jest dla mnie. Zaraz ją Wam mogę otworzyć i pokazać. Ta maska kosztowała osiem złotych, taka wiecie, no, buźka takiego kościotrupa, plus jeszcze wianek, taki chyba welon jest z tyłu albo jest na twarz, nie wiem, zaraz zobaczę. A Michał sobie wybrał takie cudo, zobaczcie, takiego jakiegoś, nie wiem, zombiaka, <laughs> tak to wygląda, jest naprawdę śmieszne i to kosztowało chyba mniej, tak, to kosztowało piątkę, ale ogólnie w Pepco jest naprawdę sporo takich dodatków na Halloween, jak ktoś z Was szuka, to na pewno znajdzie. Są stroje dla dzieci, e, takie jakieś przebrania, czy to nawet za aniołki, za jakieś diabełki, wiadomo, e, są takie lampiony w kształcie dyni, one chyba też kosztują pięć złotych.
E, także naprawdę jest tego od koloru do wyboru. Ja lampionów żadnych nie chciałam, bo chcę kupić inne, takie normalne, nie w kształcie dyni. E, dynki same sobie kupię, więc nie będę żadnych, wiecie, takich sztucznych dyni brać. E, I na razie to powinno wystarczyć.
Okej.
To czas przymierzyć maskę. E, ja jej jeszcze nie przymierzałam. Serio, po prostu tak wiecie, mówię, a dobra, biorę to, wzięłam tylko z wieszaka. Zobaczyłam właśnie, że Michał wziął tą zieloną i mówię, będzie wesoło, będzie fajnie, także przymierzmy ją. Już ją wyjęłam z opakowania, dosłownie przed chwileczką. I wygląda to o tak. Spójrzcie, taka, taka woalka jest właśnie e, tutaj jakby na twarz zakładana. Tu jest ten taki, taka imitacja wianka. E, no i nasza maska, wiadomo, na gumeczkę możemy sobie założyć, także nie przeraźcie się. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Uwaga, uwaga. Chwila prawdy. O, rany! <laughs> Ale słuchajcie, śmiesznie to się prezentuje. Spróbuję tak, o, teraz mi lepiej widać, e, widać oczy. Czad, ale powiem Wam, nie wygląda jakoś tragicznie, mi się w sumie <laughs> nawet podoba. Przymierzę jeszcze maskę Michała, tak wiecie. <laughs> Zobaczę, jak tym będę w ogóle wyglądać, to też jest śmieszne. No, chyba się zmieszczę. Oho. O rany, ale, ale dziwnie, bo tu nie widzę na to jedno oko, muszę się przyzwyczaić. No nie, powiem Wam, w tamtej zdecydowanie lepiej wyglądam, serio. O rany. Uch, tamta pierwsza zdecydowanie bardziej mi się podobała.
Oczywiście.
Nie byłabym sobą, gdybym po wejściu do Pepco nie popatrzyła trochę na jakieś ubranka, wiadomo. E, I powiem Wam, że zdecydowałam się ostatecznie e, tylko na rajstopy. <laughs> Wzięłam rajstopy, bo e, podoba mi się wzór, to po pierwsze, druga rzecz, że one są już takie cieplejsze, wiecie, te rajstopki, także na taką jesień, zimę, gdzieś pod spódniczkę, pod sukienkę będą super. I one też dużo nie kosztowały, kosztowały dziesięć złotych, także wzięłam je sobie e, od razu e, i coś czuję, że będę z nich zadowolona, także warto było właśnie tam po nie wstąpić. Będąc w Pepco nie mogliśmy nie kupić nic dla naszego psiaka, a że ostatnio część zabawek, wiecie, już tam jej wyrzuciliśmy i w ogóle, no to zobaczcie, kupiliśmy jej um, taką poduchę, tak to wygląda. Tak, Lejsol, to twoja poducha, tak, twoja. E, tu jest taka śmieszna łapeczka i ogólnie tu w środku, patrzcie, jest butelka schowana. Także jest to jakieś zastępstwo na pewno dla zabawek em, takich piszczących. Jak ktoś z Was nie chce mieć w mieszkaniu piszczącej zabawki, e, takiej rzeczywiście, która robi hałas, bo macie sąsiadów, którym się to nie podoba, to warto właśnie wziąć taką właśnie z tą butelką. No co, fajna Twoja zabawka? Tak! No tak, no ja wiem, że Ty byś chciała, zaraz dostaniesz. I zobaczcie, tu po tej stronie jest jeszcze taki, mm, no sznurek e, i właśnie e, nasza Lacey na przykład uwielbia się tym bawić, prawda? Uwielbiasz, wiem.
<laughs> Ona bardzo to lubi, to sobie tak wiecie, popodgryzać, zająć się tym. Z tej strony możemy się razem z naszym psiakiem bawić, możemy to trzymać i wtedy też jest super. Takie coś kosztowało piętnaście złotych. Tak jak Wam mówiłam, po drodze weszliśmy jeszcze do Lidla, dosłownie. Chcieliśmy wejść serio tylko na chwilę po coś słodkiego <laughs> i to właściwie tyle. Ostatecznie wyszliśmy, kupiliśmy pączki. Ja bardzo lubię tamtejsze pączki, serio. I co najlepsze, mówię, mówię sobie, dobra, no to jak już jestem, to już się przejdę po tym Lidlu, tak dawno tutaj nie byłam. I wiecie co znalazłam? Sweterki. Znaczy właściwie takie golfy. I powiem Wam, że byłam w szoku, bo tak weszłam, one już chyba w ogóle były jakieś tam przebrane, ja tak nie śledzę tych wszystkich um, gazetkowych ofert i w ogóle, ale rzeczywiście musiały być już um, no po prostu przebrane, bo było tylko kilka wyłożonych i akurat patrzę, jest mój rozmiar, także kupiłam sobie dwa takie golfiki, bo one były w dwupaku zapakowane, razem kosztowały czterdzieści złotych, także no wiecie, spodobał mi się jeden kolor tego sweterka, taki był jasno-szary, prześliczny. Ja Wam pokażę, bo zostawiłam sobie mm, jakby opakowanie od tego. Tak to wyglądało i właśnie takie w środku są dwa golfiki, niebieski i szary. Ja je sobie wyjęłam, bo chciałam je chociaż tak sobie przyłożyć, zobaczyć, czy rzeczywiście będą pasować. Muszę je dopiero wrzucić do prania, także wyjęłam je, ale mogę Wam pokazać. Tak się one prezentują. To jest ten szary, ale myślę, że jest taki no po prostu ładny taki szary, jaśniutki. Naprawdę mi się spodobał. Tu właśnie mamy ten golfik, my go sobie możemy też zrolować, żeby on był trochę mniejszy. Także naprawdę wygląda super. I oprócz tego szarego e, jeszcze właśnie w tym dwupaku był drugi golfik, taki ciemnogranatowy. Dokładnie taki sam praktycznie. No i powiem Wam, że one też są z fajnego materiału, bo to jest praktycznie prawie w stu procentach bawełna, serio. Także myślę, że będą spoko. Muszę je wyprać i wtedy dopiero zobaczymy. I to nie koniec naszych zakupów, bo naprawdę przez przypadek, ja wiecie, zaczęłam sobie chodzić po sklepie, oglądać, a Michał poszedł w te wszystkie rzeczy jakieś takie ogrodnicze, meblowe, zawsze jest taka wystawka w Lidlu i znalazł tam pufę. Właściwie nawet nie pufę, to złe słowo, takie specjalne siedzisko. Ja na takie siedzisko już się czaiłam właśnie do korytarza, bardzo chciałam, żeby było kupione, ale oglądałam je w zupełnie innych kolorach. Chciałam takie ciemnozielone albo jasno-szare, a w Lidlu były bardzo podobne te pufy, właśnie jeszcze z takim jakby koszem w środku, gdzie możecie coś um, schować po prostu. I tam co prawda były chyba dwa kolory, jeśli dobrze pamiętam, był czarny i taki brązowy. Także zobaczcie, na co się zdecydowaliśmy.
A jeśli chodzi o zakupy w Lidlu, to przede wszystkim zobaczcie, kupiliśmy sobie właśnie taką pufę, takie siedzisko, tu mam do góry nogami. Już, Lejsol, wiem, że Ty jesteś ciekawa, jak zawsze, co my tu mamy. O, zobaczcie.
Tak się to prezentuje, tak to powinno wyglądać, także zaraz to sobie zmierzymy, zobaczymy, czy nam się to zmieści akurat w korytarzu, bo ogólnie materiał nam się podoba, my już wcześniej na coś takiego się czailiśmy, także składamy.
E, nie mogę złapać.
Dawaj jakoś tu, tak? Poszło? O, i teraz będzie widać wreszcie taki prawdziwy materiał.
Najwyraźniej.
Taka imitacja skórki to jest.
Poczekaj, muszę podnieść.
O, ekstra. Spójrzcie, jakie spoko to.
Poczekaj.
Zabrałam tą folię.
Czekaj. Dobra, mamy jedną rzecz.
Okej, i tu się to rozkłada. Tu jest jeszcze instrukcja, a to się podnosi. No. Ja myślałam z przodu, że to będzie bardziej takie jakby stabilne, a to się tu składa, ale to chyba można zabezpieczyć.
Czekaj. Tak.
Nie?
Czekaj.
To zobaczcie, tak to wygląda w środku. Tu już jest spód włożony, także teraz już to jest zdecydowanie bardziej stabilniejsze i na to jeszcze góra. Dobra. O, no i wygląda naprawdę fajnie, jakie, jako takie siedzisko, taka właśnie pufa. My to chcemy sobie umieścić w korytarzu, jest dość spore i właśnie znaleźliśmy to trochę przypadkiem w Lidlu. E, ta pufa kosztowała stówę.
Pokazałam Wam już wszystko, co udało mi się kupić właśnie na tych zakupach, czyli na zakupach i w Pepco, i w Lidlu. Trochę były takie spontaniczne te zakupy, bo rzeczywiście jakby do Lidla nie planowałam w ogóle iść, weszliśmy serio tylko po pączki. Także kochani, morał z tego odcinka jest prosty, warto chodzić po pączki, <laughs> bo zawsze przy okazji można kupić też coś innego. Także jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, zostawiajcie kciuki w górę. Dziękuję Wam za oglądanie odcinka i do zobaczenia. Buziaki, pa!